W katalogu aukcji były 62 konie. Dużo czy mało? Wrocław, choć się rozwija, wciąż jeszcze w tej kwestii raczkuje.
My ciągle jesteśmy taką gałęzią raczkującą, zwłaszcza teraz. Co prawda odbijającą się od dna, ale ciągle jednak to jest jeszcze mały zakres. Aukcje na świecie są potężne przedsięwzięcia, po kilkaset koni sprzedawanych jednego dnia. To samo Baden-Baden, czy aukcje w Irlandii, w Anglii i Deauville, to są potężne przedsięwzięcia za potężne pieniądze. No, trzeba powiedzieć, że ceny koni na świecie zaczęły wzrosnąć w stosunku do poprzednich lat bardzo mocno, po 30% rocznie wręcz wzrastają średnie sprzedaży koni. I teraz już nikogo nie dziwi kupowanie koni za milion, półtora, 2 miliony euro, więc roczniaków, bo to są takie kwoty płacone na świecie obecnie.
A jak to wygląda w naszym kraju? Na pewno nie mamy się czego wstydzić, ale patrzmy w kierunku najlepszych, proponuje Świątek.
My w Polsce nie możemy się poszczycić takimi osiągnięciami, niemniej jednak no myślę, że to jest bardzo wschodzący i rozwijający się rynek. No jeżeli to funkcjonuje na świecie, to czemu nie funkcjonować w Polsce? No przecież nie jesteśmy jacyś inni, prawda? Sama aukcja to taki schematyczny bardzo, ma schematyczny przebieg. Kupcy najczęściej rano przychodzą do stajni, oglądają konie, proszą o wyprowadzenie, prawda, sprawdzają nogi. Każdy może przyjść i poprosić o wyprowadzenie konia, nawet jeśli nie jest takim kupcem, który na pewno kupi tego konia. A może w przyszłości będzie kupcem, który chce mieć swojego wyścigowca. I tutaj promujemy taki sposób zakupu konia zwany syndykatem, czyli zbiorowe kupowanie konia. 5 kolegów, czy 3, czy 4 składa się na jednego konia, potem ponosi koszty jego utrzymania, ale również dzieli się zyskami z potencjalnych nagród.
Podczas licytacji, gdy w grę wchodzą naprawdę duże pieniądze, czasem dochodzi do niespodziewanych wydarzeń.
Mieliśmy zabawną sytuację w zeszłym roku, kiedy jeden z kupujących konie był tak zaaferowany i tak bardzo chciał nabyć jednego konia, że przebijał sam siebie. No jak się zorientował, to i tak go już kupił, <laughs> także za dobre pieniądze zresztą. Zapłacił ponad 30 tysięcy, więc to jak na nasze warunki było całkiem, całkiem nieźle za roczniaka.
Nie każdy koń znajduje nowego właściciela. Kupujący chcą wydać jak najmniej, sprzedający zarobić jak najwięcej.
Tak, jest stara zasada. Kupujący chce zapłacić jak najmniej, <laughs> sprzedający chce zarobić jak najwięcej. No ale to właśnie jest problem, jak wycenić takiego konia. Patrzymy na karierę, patrzymy na to, jaką on ma budowę, do czego ma się potem nadawać. I to jest wiele takich składników, które są brane pod uwagę. Zdrowie konia przede wszystkim, to jak nawet to, jakie ma umaszczenie, bo <laughs> trzeba przyznać, że niektórzy kupujący nie lubią kasztanów, nie lubią gniadych, nie lubią karych, no każdy ma jakieś tam swoje preferencje. Także tutaj jest całkiem sporo czynników wpływających na cenę konia, ale przede wszystkim kariera i pochodzenie. To są dwie rzeczy, które zawsze na świecie decydują o tym, czy koń sprzeda się za duże pieniądze, czy za małe.
Kolejna aukcja koni w Polsce odbędzie się 27 października na Służewcu w Warszawie. Starcie Śląska z Nielbą było bardzo ciekawe. Oba zespoły walczyły z dużym zaangażowaniem o uzyskanie przewagi. Wrocławianie błysnęli po przerwie i to było kluczem do cennego zwycięstwa.
To jest trudny teren w Wągrowcu. Wiedzieliśmy to po oglądnięciu i analizowaniu meczu Wągrowca z Lubinem, gdzie Wągrowiec wygrał zdecydowanie ten mecz i był rzeczywiście lepszym zespołem. Wiadomo, gorąca atmosfera, hala. Fakt faktem, że w Wągrowcu liczyliśmy na to, że zwyciężymy, ale ten mecz układał się w pierwszej połowie nie po naszej myśli, natomiast w drugiej rzeczywiście, szczególnie grą obronną i rozsądnym graniem z przodu, wyszliśmy na prowadzenie.
Zawodnicy zrealizowali w Wągrowcu założenia swojego trenera.
Szczególnie, można powiedzieć, obrona zafunkcjonowała w tym meczu perfekcyjnie. No, to tam trener rozpisał, wykonaliśmy może w 10%, nie, bo nas niczym nie zaskoczyła. Rzucali tam, gdzie chcieliśmy, grali to, co chcieliśmy i dzięki temu poszły łatwe kontry. Udało się wygrać. No i to jest taki dobry prognostyk, prawda, przed następnymi meczami, że zaczyna to w końcu funkcjonować i wychodzić.
Trener wierzy, że jego zespół, podobnie jak w Wągrowcu, zagra w kolejnym meczu ligi w Gdańsku.
Bardzo byśmy chcieli na podstawie tego meczu wyciągnąć wnioski na przyszłość i tak samo zagrać konsekwentnie z Wybrzeżem. Natomiast obrona plus bramkarz Marcin Schodowski bardzo dobrze współpracowała. Aljosza Cudzic wyszedł na karnego i też nam pomógł, od razu złapał go też w ważnym momencie, także było parę elementów, które były bardzo pozytywne i mam nadzieję, że to da tym chłopakom też wiarę w siebie i spowoduje, że będziemy z Wybrzeżem grać bardzo dobre zawody.
Zanim mecz z Gdańskiem, wrocławianie będą przede wszystkim trenować. Czeka ich kilkanaście dni przerwy od ligi, jest to spowodowane zgrupowaniem kadry.
Na razie to będzie pewnie tydzień cięższych treningów, a potem już będzie to lekko rozluźnienie i trener już nam przedstawi tam, jak to pewnie nam pokaże, jak Wybrzeże gra, ich zagrywki i stricte będziemy się przygotować pod ten mecz.
Spotkanie z Wybrzeżem zostanie rozegrane 8 listopada w Gdańsku.
Wicemistrzowie Polski szukali trenera po tym, gdy z funkcji z powodów osobistych zrezygnował Matt Gaimon. Jego wkład w futbol amerykański we Wrocławiu będzie doceniany już zawsze. Chciał jednak wybrać inną drogę, stąd zatrudnienie Johansena. Wrocławianie postawili na sprawdzoną markę na kontynencie. Staż w drużynie NFL Oakland Raiders, dwa klubowe Mistrzostwa Europy oraz medale Mistrzostw Austrii to tylko te najważniejsze wyniki bogatego dorobku Nicka Johansena. Poprzednie trzy sezony nowy szkoleniowiec wrocławskiego klubu spędził w Graz Giants, trzeciej sile najlepszej w Europie Ligi Austriackiej, gdzie zdobył m.in. tytuł trenera roku. Wcześniej pełnił funkcję koordynatora ofensywy w klubie Tirol Riders. Ekipa ta dwukrotnie sięgnęła po Puchar Eurobowl, futbolowy odpowiednik piłkarskiej Ligi Mistrzów. Co ciekawe, pracując w Innsbrucku i klub, i szkoleniowiec znaleźli porozumienie, by Johansen mógł jakiś czas spędzić w lidze NFL. Przez kilka tygodni uczestniczył w pracy właśnie w Oakland. Trener posiada również doświadczenie w pracy z reprezentacją narodową Austrii w latach 2009-2010 był w niej trenerem linii ofensywnej, a w 2011 roku koordynatorem ofensywy w czasie Mistrzostw Świata. Na nowy sezon Top Ligi we Wrocławiu pozostanie Dante Battle. Johansen chce ściągnąć jednak także dwóch nowych Amerykanów. Nowy trener we Wrocławiu ma się zameldować w grudniu.
Polaków.
Nowe klasyfikacje powstaną dla najlepszych polskich biegaczy, dla najlepszych polskich biegaczek oraz wspólna klasyfikacja dla organizatorów biegów i dziennikarzy sportowych.
Mamy Niemców, Czechów, Brytyjczyków, Francuzów. Mamy Polaków mamy 4590, Niemców 16, Czechów 6, Brytyjczyków 6, Zjednoczonych.
Organizatorzy wrocławskiego półmaratonu i maratonu z powodzeniem realizują swoje najważniejsze cele.
To wszystko daje nam 4000 linie, myślę, w granicach 3-4 dni.
Biegi rosną w siłę, a ich poziom sportowy i organizacyjny z roku na rok jest coraz wyższy.
Myślę, że bardzo spokojnie tutaj przekraczać zestaw.
Nie ma w tym nic dziwnego, bo przecież doświadczona ekipa z Młodzieżowego Centrum Sportu wciąż szuka nowych inicjatyw, by uatrakcyjnić formułę swoich imprez.
A my już jesteśmy w tej chwili przy czołówce biegu. Widziałem, że mignęła nam tutaj sylwetka zawodnika z czołówka biegu gdzieś tam już w końcówce.
Ważną nowością w 2015 roku będą z pewnością dodatkowe klasyfikacje dla zawodników.
No właśnie, a jeżeli jesteśmy przy instytucjach finansowych, to otrzymałem informację, że 10 dni temu w Londynie została rozegrana sztafeta.
Przygotowane zostaną zestawienia dla najlepszych Polaków, zarówno wśród kobiet, jak i wśród mężczyzn. Wiąże się to oczywiście z nagrodami. Najlepsi będą mieć nie tylko powód do satysfakcji związany z uściskiem przysłowiowej dłoni dyrektora czy prezesa.
Zróbcie przejście dla najlepszej dziesiątki.
Nagrody dla najlepszych Polek i Polaków to wyraz naszego uznania i szacunku dla nich za ich ciężką pracę, mówi Wojciech Gęstwa, dyrektor sportowy Wrocław Maratonu.
Make way for top 10. Państwu powiedziałem, a więc pamiętajcie, że kiedy będzie dobiegać tutaj jakaś osoba z pałeczką sztafetową lub kilka osób, to będzie końcówka sztafety.
Dodatkowo pojawi się też wspólna klasyfikacja dla organizatorów biegów i dziennikarzy sportowych.
Przyjmują go od was chętnych do Hasta la Vista. To taki Panie otrzymują takie nagrody od instytucja generalna, od specjalnych sponsorów, mamy także innych sponsorów, będziemy o nich jeszcze mówić.
Trzeci nocny Wrocław Półmaraton odbędzie się w czerwcu, natomiast 33. Wrocław Maraton zaplanowano na 13 września.
Ale przecież nie tak dawno, bo 3000 lat temu.
Przypomnijmy, że organizatorami półmaratonu i maratonu są Gmina Wrocław i Młodzieżowe Centrum Sportu Wrocław.
Więc zawodnik w momencie, kiedy przekracza linię startu.